Dziś w programie upadki i wzloty Edyty Herbuś, polskie gwiazdy bez cenzury i to na własne życzenie, tego nie można przegapić. Małgorzata Tomaszewska, zapraszam na kolejny odcinek Pudelek Show. To my mamy najświeższe plotki i wiemy wszystko o gwiazdach. No, prawie wszystko. Na początek historia pewnej znajomości. Ona wciągnęła go w świat show biznesu, on ją w świat wielkiej opery. I ich związek ma coś z opery, tyle że z tej mydlanej.
Czy to już naprawdę koniec miłosnej epopei Edyty Herbuś i Mariusza Trelińskiego? U nich, jak to z artystami, którzy odczuwają świat głębiej, bywa, nigdy nic nie wiadomo. Wprawdzie Treliński po siedmiu latach naprawdę zerwał z tancerką i znalazł już pocieszenie w ramionach nowej muzy, to podobno nadal za nią tęskni. Co na to Edyta? Po wymuszonej przez reżysera wyprowadzce z jego apartamentu i przepłakanym Sylwestrze wyruszyła w spontaniczną podróż po Ameryce Środkowej, szukając tam ukojenia dla swoich skołatanych nerwów. Ratunku Herbuś nie powinna za to szukać w buddyzmie, który od pewnego czasu praktykuje. To podobno przez jej zatracenie się w tej filozofii Treliński zdecydował się zakończyć ich związek. No cóż, jeśli podróż po dzikiej dżungli Edycie nie pomogła, to zawsze pozostaje jej udział w kolejnej edycji Azja Express.
Jest ze mną Igor z Pudelka. Igor, ty przyglądałeś się temu związkowi i też widzisz, jak się, no, no, widzisz, jak się rozpadł.
Dobry wieczór. Miałem tę przyjemność.
Powiedz, bo to była taka para idealna trochę. Co się nagle stało?
To prawda. No, najwyraźniej jakaś rutyna, jakaś nuda weszła, wkradła się w życie artystów, którzy odczuwają świat głębiej, czyli Edyty Herbuś i Mariusza Trelińskiego. Po siedmiu latach reżyser zdecydował się zakończyć ten związek.
Tak, ale nie każdy by chciał rozstania, bo y, chyba Edyta trochę przeżywała.
To na pewno. Bardzo, bardzo przeżywała, zwłaszcza że no, Mariusz Treliński był dla niej taką przepustką do tego wielkiego świata teatru, opery, wielkiej sztuki, o której Edyta przecież tak bardzo marzy.
No dobra, Mariusz przeżywał?
Podobno przeżywał, ale szybko znalazł pocieszenie w ramionach nowej partnerki, z którą już pokazał się na jednej z, ze stołecznych imprez. Co ciekawe, smaczku dodaje sprawie fakt, że to jest była partnerka Kuby Wojewódzkiego.
Mhm, mężczyźni. Dobrze, a teraz powiedz, jeżeli chodzi o nową drogę Edyty, bo ona prawdopodobnie już znalazła nowego mentora, Janusza Józefowicza. Czy to prawda?
To prawda. To prawda, będzie współpracować prawdopodobnie z Januszem Józefowiczem na scenie warszawskiego Teatru Studio Buffo.
Pięknie, czyli początek nowej zupełnie drogi życia.
Tak, coś się kończy, coś się zaczyna.
A powiedz mi w takim razie sercowo, czy to pójdzie w stronę nowego mentora, czy na przykład byłego partnera?
No chyba Edycie dużo bliżej emocjonalnie i mentalnie jest do Tomka Barańskiego, jej długoletniego byłego partnera. Nam, czyli Pudelkowi, Dawid Ozdoba, jej inny były partner, zdradził, że ona coś tam zawsze do niego czuła, do Tomka i jak to wygodnie się okazało, teraz Tomek też jest singlem.
Ale jeden wywiad. Panie Krzyśku, pan jest taki męski, sexy i znany z wielkiego...
Okej, okej, takie rzeczy nie na głos, dobrze?
Okej, przepraszam, poniosło mnie.
Lenia.
Że to będzie na pudlu?
Excusez-moi?
Na pudlu?
Tak, tak.
Yy. Je vais Vincent?
Że co?
Je vais Vincent?
A, tak, tak.
Mm.
Brad Pitt i Angelina Jolie. Niekwestionowana para numer jeden w całym Hollywood przeszła do historii. Zasłaniając się dobrem dzieci i sztabami prawników, milczeli przez ponad pół roku. Nic dziwnego, że pierwszy wywiad Angeliny wywołał spore zamieszanie.
Informacja o rozwodzie Angeliny Jolie i Brada Pitta była szokiem dla milionów fanów pary na całym świecie i jednym z najgłośniejszych skandali ostatnich lat w showbiznesie. Mimo wielu plotek i powtarzanych w tabloidach niejasności, ani aktorka, ani jej mąż nie zdecydowali się na skomentowanie swojego rozstania. Do czasu. Jolie od kilku dni jest wraz z całą szóstką swoich dzieci w Kambodży, gdzie promuje swój najnowszy film. Azjatyckie państwo jest jej bliskie, bo to właśnie tam urodził się jej najstarszy syn, szesnastoletni dziś Maddox. W udzielonym dla B B C wywiadzie gwiazda po raz pierwszy odniosła się do zmian w swoim życiu prywatnym. To był bardzo trudny czas, szok dla naszych dzieci. Jesteśmy rodziną i zawsze będziemy rodziną z Bradem. Jestem skupiona na dzieciach, które są dla mnie najważniejsze, powiedziała Jolie, z trudem powstrzymując łzy. Wyznanie Angeliny może być zaskakujące, bo dotychczas wydawało się, że rozwód pary nazywanej przez fanów pieszczotliwie Brangeliną nie przebiega w pokojowej atmosferze. A może Jolie wzruszenie przed kamerą wyszło tak dobrze, bo jest po prostu dobrą aktorką?
Brad i Angelina, a właściwie Angelina i Brad. To było piękne, ale coś tam w tej układance nie zagrało do końca.
No, wszystkie piękne rzeczy niestety dobiegają końca i po dwunastu latach tego no, najwspanialszego związku w showbiznesie coś się wydarzyło. Wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawe pytanie, bo ludzie przez te lata zdążyli zapomnieć o tym, że początki ich małżeństwa były szalenie skandaliczne.
No właśnie.
Głośne rozstanie Brada z jego ówczesną żoną Jennifer Aniston, największy chyba skandal w historii showbiznesu. No i różne dziwaczne zachowania młodej Angeliny, uzależnienie od narkotyków, samookaleczanie się, no i bardzo taki budzący wątpliwości związek z jej własnym bratem.
Okej.
Więc coś było.
Czyli było kontrowersyjnie na początku i teraz tak naprawdę do tych kontrowersji troszeczkę powróciliśmy, bo był rozwód, była cisza przez właściwie pół roku, natomiast teraz dopiero pierwszy taki oficjalny wywiad i odniesienie się Angeliny i szok.
Dokładnie. Szok. No Angelina potrzebowała nawet ponad pół roku, żeby cokolwiek na temat rozstania z Bradem powiedzieć. Najwyraźniej musiała zebrać w głowie myśli. Udzieliła wywiadu B B C w Kambodży, gdzie promuje swój najnowszy film. No wszystko jest takie uduchowione, ona siedzi w pozycji kwiatu lotosu, ma gołe stopy, jest bardzo poruszona, z trudem tłumi łzy i czy to jest szczere, czy to jest ocieplanie wizerunku, tego nie wiemy, no ale zrobiło to wrażenie na pewno na wszystkich.
No to ocencie sami, jak to jest.
Następnym razem musimy się bardziej odważnie ubrać. Strasznie zachowawczo żeśmy się ubrali, ci powiem.
Okej, ale ty mnie blokowałeś.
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 Mhm, jasne, chciałbyś.
Ty chciałbyś.
Ty chciałbyś tyż. I nasz elegancki, romantyczny hit, Belle Epoque.
Przebierańcy! Co? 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 Przebierańcy! Ci. No i co? Przebierańcy. Ja.
Zdjęcia w kusym bikini i obcisłych bokserkach to już zdecydowanie za mało. W pogoni za lajkami i nowymi fanami, jak się okazuje, polskie gwiazdy są gotowe na więcej. I to dużo więcej.
My anaconda don't, my anaconda don't want none unless you got buns, hun.
Nagość zarezerwowana dla partnera i zdecydowanie skrywana przed wzrokiem przypadkowego obserwatora. To kiedyś. Teraz kontrolowane prześwity czy nawet celowe obnażanie podczas swojego występu to chleb powszedni w showbizie. W czasach, kiedy sekstaśma jest znakomitym początkiem kariery, nikogo nie szokuje goła pierś. Również nasze gwiazdy coraz śmielej podchodzą do tematu nagości. I to bez względu na płeć. Do swoich łazienek i garderób zapraszają porówno chłopaki, jak i dziewczyny. Gojdź w wannie? Mm, pikuś. Woliński przebija go we wszystkim. Kawałek ciała ma fashion? Ech, nuda. Gosia Rozenek zjada młodszą koleżankę na śniadanie. No, ale pozostają sesje w Playboyu. Ech, szkoda gadać. Więcej piersi widzieliśmy na Instagramie. Kasiu, daruj.
No dobrze, to sięgnijmy do początku. Tej nagości coraz więcej, ale zaczęło się chyba za oceanem.
Tak, zdecydowanie. To wszystko zaczyna się za oceanem. Niestety nie wymyśliliśmy nagości na Instagramie, a szkoda.
A szkoda, no dobrze, ale można powiedzieć, no, no ja bym się pokusiła o stwierdzenie, że wymyśliła ją chyba Kim Kardashian.
Zdecydowanie jakby Kim jest prekursorką wszystkiego, jeżeli chodzi o media społecznościowe i jej nagie fotki były inspiracją albo, nie wiem, dobrym pomysłem na więcej lajków.
No dobrze, zacznijmy od tego ciążowego zdjęcia.
Tak, to zdjęcie jakby robione niechlujnie wydawałoby się, ale zdobyło ponad dwa miliony czy dwadzieścia milionów lajków, więc jakby działa.
Dobrze, no później mieliśmy zdjęcie już po ciąży, widzieliśmy w materiale.
To już jest pełen pakiet, lekko ocenzurowany, ale...
Nasze gwiazdy się wzorują.
A oczywiście, no, Gosia Rozenek, która pochwaliła się wynikami ćwiczeń z Ewą Chodakowską, mogłaby sobie nieco niżej opuścić tą bluzę, ale zresztą po co, skoro jest taki walor. <laughs>
Taki walor trzeba okazywać, oczywiście. Dobrze, i są też panowie.
No tutaj ciężko mi się wypowiadać, ale Dawid Woliński jest pierwszym narcyzem R P.
Ładne zdjęcie, to ja powiem.
E, no, nie ma o czym gadać, no Dawid Woliński w wannie, prosto, proszę.
Po prostu. A doktor Goźdź wrzucił zdjęcie nie tylko nagie, ale też trochę kontrowersyjne.
E, tak, chyba najlepiej będzie zapytać samego bohatera. Zadzwońmy do niego. Chciałem zapytać tylko, czy to jest w ramach obowiązków pana asystenta wchodzić z panem do wanny?
Nie. To, byliśmy w kilka osób w, w spa i w miejscu, gdzie są właśnie wanny borowinowe i nie, to nie jest... <laughs> Ale jaja to... Nie, to nie jest... To nie jest...
No, ale jaja. Hmm, no nie wiem.
Znaczy wiesz, no zdjęcia można było zrobić również z jajami, ale takich myślę, że, żeby Pudelek nie opublikował.
Gwiazdy, jak widać, nie znają umiaru. Wrzucają coraz odważniejsze fotki, ale jednego możecie być pewni. My będziemy trzymać rękę na pulsie i nic nam nie umknie.
Cześć Doda, e, pytanie o twojego nowego chłopaka.
Cześć. O Boże, ee, chłopak.
<laughs> No właśnie, internet lubi ten temat, prawda?
Nie wiem, czy ja mogę mówić. Nie wiem, czy ja mogę mówić o chłopaku.
No, kochamy ten temat. Jaki jest? Jak ma na imię?
Jaki jest chłopak, jak ma na imię?
No?
Gdzie jest moja asystentka od chłopaków?
Jak ma na imię ten chłopak?
A, jak ma na imię chłopak?
Jak ma na imię chłopak?
Jak ma na imię? Roboczo Dawid.
Dawid, ma na imię Dawid, super, super, Dawid, super, ekstra.
Dawid, Dawid. No, okej.
A ile zarabia Dawid w takim razie?
O Boże, e, ile zarabia Dawid?
No właśnie, ile?
E, nie wiem, poczekaj, poczekaj, gdzie jest moja asystentka?
Jest bogaty, biedny?
Asystentka od chłopaków potrzebna. Ile zarabia?
Aha, aha.
Słuchaj, ile zarabia roboczo Dawid?
Czwarty próg podatkowy.
<laughs> Jest bardzo bogaty. No, także wiecie.
Okej.
Sorry, pozdrawiam Agnieszkę.
Okej. Wow, czy to jest pierścionek zaręczynowy od Emila Hajdara?